Cześć kochani, witamy Was w kolejnym dniu na naszym kanale.
Witamy Was. <laughs>
<laughs> Właśnie wczoraj planowaliśmy zrobić sesję zdjęciową, ale niestety przez pogodę, która wczoraj była, nam nie udało się tego zrobić.
Tak, tak po prostu. Trochę przyszła taka wielka burza.
Tak, więc dlatego jeszcze przed naszym odjazdem, ponieważ dzisiaj już wracamy do domu, do Warszawy, przyjechaliśmy pod gorące słońce, ale zimny wiatr na plaży. No i
Zrobić sobie taką małą sesję zdjęciową
z okazji właśnie.
z okazji tego, że jesteśmy w ciąży <laughs> i spodziewamy się dziecka.
Jeszcze
Więc to taka wiadomość, z którą się chcieliśmy też również i z wami podzielić.
tak. Tak jest.
No więc co, my sobie pewnie jeszcze troszkę pospacerujemy i co, będziemy się cieszyć tym pięknem przyrody, no i naszym szczęściem.
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right.
Słuchajcie, nie bylibyśmy sobą, jakbyśmy jeszcze nie odwiedzili Karwi. Tak, już na sam koniec, znaczy nawet w sumie chyba jeszcze nie na sam koniec, bo jeszcze pewnie Gdynia, mam nadzieję, po drodze do domu. Ale ogólnie rzecz biorąc, no wstąpiliśmy jeszcze do tej Karwi, no wstąpiliśmy, no taki jakiś tam sentyment, trzeba z dzieciństwa, tak, dosłownie z dzieciństwa.
Z dzieciństwa pewnie, co?
Bo jak byłem młodym dzieciakiem, to tutaj przyjeżdżaliśmy bardzo często, praktycznie co roku byliśmy na wakacjach w Karwi, więc, a dawno tutaj nie byliśmy, nie byłem, więc jeszcze tak przyjazdem mamy pogodę, mamy jeszcze czas, więc przyjechaliśmy jeszcze sobie zobaczyć. A jeszcze wam też nie mówiłem, bo na naszym wyjeździe, tegorocznym wyjeździe, jesteśmy razem z moimi rodzicami. Oni również mają sentyment do tej miejscowości, więc dlatego też się już drugi raz znajdujemy w Karwi. Ogólnie lubimy nasze polskie morze i ten klimat, tak? No bo to jest taki specyficzny klimat.
A ja powiem, że jeszcze tutaj nie byłam. <laughs> No i ciekawe było zobaczyć, gdzie Paweł spędzał swoje dzieciństwo razem z rodzicami.
W tej miejscowości moja ciocia też ma działkę oraz domek letniskowy. Tutaj tymi uliczkami to człowiek się nachodził praktycznie codziennie. Robiło się kilometry, żeby gdzieś dojść do jakiegoś sklepiku. Teraz to zupełnie inaczej wygląda. Ta miejscowość jest bardzo rozbudowana, bardzo taka wypełniona tymi wszystkimi sklepikami, usługami, a wcześniej to, tak jak już wam wspominałem, to była bardzo mała miejscowość i na pewno nie było tyle tutaj tych pensjonatów, sklepików i tak naprawdę, żeby gdzieś pójść, coś zjeść, to trzeba było przejść całą Karwię.
Z jednego końca na drugi. Zwłaszcza, że ciocia miała ten domek, ma ten domek, tak bardziej na obrzeżach, w takich łąkach i samo wyjście z tej działki, no to już było jakieś 600-700 metrów, żeby dojść tutaj do tego miasteczka. Tutaj była normalna kiedyś ulica, znaczy normalna ulica, a teraz to jest taki jakiś deptak zrobiony, alejka.
So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home.
Taką drogą przez las na plażę chadzaliśmy sobie, a czasami nawet jeździliśmy na rowerach, bo też tutaj mieliśmy rowery.
Jeszcze za dzieciaka, tak rozumiem?
Tak, jeszcze za dzieciaka, dokładnie tak.
No ale ładne tutaj drzewka takie, co?
Bardzo, taki bardzo, bardzo fajny klimat, nie? No super.
Ptaszki śpiewają, cisza, spokój.
Tak. Bardzo ładne zejście na plażę.
So we better stick together. Let's come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. We only need the two of us together. We only need the two of us together.
Dzisiaj nogi nie moczymy, dzisiaj zimny wiatr. Tak, Paweł?
Tak, dzisiaj się nie kąpiemy.
'Cause we got love.
Dar Pomorza.
Żeby nie było, że odpoczywamy tylko na wioskach, <laughs> powiedzmy. Przyjechaliśmy w drodze powrotnej właśnie do Gdyni, trochę zwiedzić miasta. No i cóż. <laughs>
Zobaczyć, jak tutaj jest.
Tak, w sumie już ja na pewno byłam w Gdyni.
<laughs>
<laughs> Nie, no już byliśmy nie jeden raz w Gdyni, ale tego klimatyku nigdy za wiele.
Tak, lubimy Gdynię. Dokładnie. Powiem wam, że pierwszy raz w życiu widzę okręt podwodny na żywo. Niesamowity.
Witamy się z Wami tak naprawdę już w drugim dniu, ponieważ wczoraj wróciliśmy z tego naszego tripu nad Morzem Bałtyckim, można by to tak nazwać, dosyć późno i tak naprawdę byliśmy zmęczeni, żeby już cokolwiek do Was się odzywać. A poza tym jeszcze babcia zaprosiła nas na kolację, tak żebyśmy nie wracali do domu głodni, więc skorzystaliśmy z tego. Po kolacji jeszcze musiałem odkurzyć samochód, bo nielegalnie przemyciliśmy trochę piachu z nadmorza. <laughs>
Tak to było.
Więc przydało się też dodatkowo przemyć szybę od tych wszystkich owadów, które się poprzyklejały. No ale wiadomo, to każdy wie, jak to jest po takiej podróży.
Jeszcze dodam kilka słów a propos wycieczki. Jeszcze kilka miesięcy temu wątpiłam, że uda się nam pojechać nad morze w takim znaczeniu, że dla mnie to byłyby zbyt dalekie wypróbowania.
Zbyt duże obciążenie, tak? Daleka podróż.
Tak, daleka podróż, ponieważ ciężko było jeździć w samochodzie, no przynajmniej w tej pierwszym trymestrze, tak. No ale na szczęście w drugim trymestrze trochę polepszało i udało się pojechać w taką odległość. Ogólnie urlop, no jasne, że nie spędzaliśmy w takim leżakowaniu non-stop na plaży, no ze względu przede wszystkim na mnie.
Na ciążę, tak? Bo w ciąży nie można się opalać.
Tak jest. No, troszkę tam posiedzieliśmy w cieniu oczywiście kilka godzin.
W cieniu, gdzieś tam sobie, tak? Na plaży, żeby pooddychać powietrzem.
Tak.
Ale w szczególności to były takie
Bardziej aktywne dni.
tak bardziej aktywne dni. Zresztą to, co widzieliście na filmie. Taka wycieczka objazdowa.
Tak, no i tak, i na szczęście dałam radę, no bo w większości przypadkach to po prostu podjeżdżaliśmy maksymalnie ile się da samochodem i troszkę spacerowaliśmy, więc na szczęście wszystko się ułożyło fajnie. No i miejsce, w którym my byliśmy, jak już Paweł powiedział, było bardzo fajnie i sprzyjające do teraźniejszych mojego stanu, powiedzmy, <laughs> tak, że cisza, spokój, natura, no tego najbardziej ostatnio potrzebuję.
Tak.
No i tak wracając jeszcze do tematu ciąży, dodam, że obecnie jesteśmy w szóstym miesiącu, czyli już taka połowa, większa połowa za nami. Na szczęście wszystko przebiega dobrze. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy teraz zmieni się content na naszym kanale, no to powiem Wam, że i tak, i nie, w takim znaczeniu, że oczywiście jak pokazywaliśmy, na ile to oczywiście było możliwe nasze życie, tak będziemy to robić dalej. No ale temat ciążowy oczywiście będzie przewijał się w tych naszych filmach.
Obecnie jeszcze chodzę do pracy, więc bardzo dużo tych filmów niestety nie będzie, no bo jasne, że pracujemy już, jak mówiliśmy wam, tak.
No mi się wydaje, że na pewno więcej będzie tych tematów ciążowych teraz, tak?
Ale tak.
Bo Ania, jak już będzie przypuszczamy, że pewnie w ostatnim miesiącu na pewno będzie na zwolnieniu lekarskim, bo już z takim dużym brzuszkiem, no to raczej nie puszczę jej do pracy. I pewnie będzie dla Was nagrywała swoje jakieś emocje, przeżycia, bądź też przygotowania do przywitania naszego dziecka.
Tak. Ale nic nie obiecujemy, ponieważ no, nie wiadomo, jak będę się czuć w tym ostatnim miesiącu, więc ale zobaczymy, tak.
Zobaczymy, jak będzie. No co, dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie tego vloga.
No, przypomnę jeszcze o subskrypcji naszego kanału oraz postawieniu łapki do góry, komu ten film się spodobał. I pozostanie z nami na dłużej.
Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Pa!
Pa!